A nasz burmistrz Piotrek to Bob budowniczy, to Bob budowniczy. Parkingi buduje, samochody liczy, parkingi buduje, samochody liczy. Hej, samochody liczy i się nic nie boi, i się nic nie boi. Bo do naszej gminy boi się i kroi.
Polany. Hej, pomóż nam, burmistrzu, bo plotka się niesie, że urząd siedzibę do Polan przeniesie, że urząd siedzibę do Polan przeniesie. Hej, jak cię nie chcą ludzie w krynickim urzędzie, przenieś się do Polan, dobrze ci tu będzie. Przenieś się do Polan, dobrze ci tu będzie.
Przyjąć od nas ten chleb z tegorocznych zbiorów. Mamy nadzieję i prosimy o sprawiedliwe dzielenie między wszystkie sołectwa, gminy, wszystkie, czego tylko sobie pan burmistrz życzy. Szczęść Boże!
Szanowni Państwo, serdecznie witam wszystkich na dożynkach. Wiemy, że rolnicy w naszej gminie są, prężnie działają. Jesteście dla nas powodem do dumy, prowadzicie wspaniałe gospodarstwa, zdobywacie wiele nagród, także ja z wielkim szacunkiem dziękuję Wam.
Drodzy rolnicy, mieszkańcy gminy Krynica-Zdrój, wszyscy goście tej gminy, wszyscy zebrani tutaj na dzisiejszych dożynkach, na tym święcie. Największym święcie rolników w gminie, święcie, kiedy dziękujemy Panu Bogu, przede wszystkim Panu Bogu, bo dzisiaj często wydaje się, że to od nas tak dużo zależy, ale to dzięki przychylności Pana Boga wtedy są opady, co są potrzebne, a nie wtedy, co niszczą to, co jest do zebrania.
Szanowni drodzy rolnicy, ale również mieszkańcy wsi Tylicz, całej gminy Krynica. Powiem tak, że jak jestem w Warszawie i mam okazję pokazać moim kolegom, a jak niektórzy może wiecie, pracuję od już 8 lat w komisji właśnie rolnictwa, pokazać, jak wyglądają u nas dożynki, to widzę tą zazdrość w tych ich oczach. Jestem wtedy dumny, dumny z tego, że właśnie tu na Sądecczyźnie to, co nazywamy rolnictwem, a Francuzi, używając określenia na tą działalność, nazywają to agriculture, czyli ta kultura Jest tak wspaniała, że te dzieła sztuki jako wotum dziękczynne za udane zbiory, że koła gospodyń i ta piękna tradycja strojów, kultywowania strojów regionalnych, zespoły regionalne, to jest nasza właśnie kultura i z tego można być dumnym. Za to wam, za pielęgnowanie tej kultury, z całego serca, w imieniu swoim, ale również ministra rolnictwa Roberta Telusa, serdecznie, ale to z całego serca dziękuję i życzę wszystkim dzisiejszego dnia miłej, udanej zabawy.
Raduje się dusza, gdy drużyna z
To jak ja se zaśpiewam, niech się echo niesie. Wesołą piosenkę do nieba poniesie.